Aneta Chwalba, witam i zapraszam w naszą cotygodniową teatralną podróż po regionie. Przed nami dwie premiery i wiele ciekawych wydarzeń, o których opowiem w dzisiejszym odcinku. Chodźmy do teatru. A zaczynamy dziś od premiery w Teatrze Polskim w Bielsku-Białej. To będzie Iwona, księżniczka Burgunda. Gombrowicz w nowoczesnym wydaniu?
Chyba tak. Zastanowiłem się przez chwilę, bo y, y, taka refleksja mnie przez moment naszła, że tak naprawdę całe moje życie artystyczne było podporządkowane Gombrowiczowi i traktowałem go ja i moi przyjaciele z Teatru Prowizorium i z Kompanii Teatr bardzo poważnie i bardzo klasycznie. Czy dzisiaj y, on jest do odczytania w taki sposób? Myślę, że tak, ale też daje ogromne pole do popisu młodym twórcom. Kiedy przyszło mi do głowy, żeby wrócić po dwudziestu latach w Teatrze Polskim do twórczości Gombrowicza, bo tyle lat go nie było, od razu pomyślałem o Iwonie, księżniczce Burgunda, bo wydaje mi się ten tekst na wskroś współczesny i, i bardzo aktualny. I kiedy zaproponowałem to pani Lenie Frankiewicz, ona z radością podchwyciła ten temat. Teraz podglądając próby jestem bardzo, powiedziałbym, podekscytowany, bo to odczytanie bardzo zgadza się z tym, co sobie wyobrażałem na ten temat.
Moją narzeczoną!
Mam takie poczucie, że będzie to spektakl, który będzie opowiadał o szaleństwie dzisiejszego świata, który właściwie walczy, jest w niewoli jakiejś takiej walki o popularność, o uznanie, o bycie tą najlepszą wersją siebie. Jest to takie targowisko próżności i ten świat, ta Iwona rzeczywiście bezlitośnie obnaża i też niestety wobec tego świata nie ma szans.
No dopiero teraz, jak na nią patrzę, to czuję do szpiku kości swoje księstwo. A przedtem czułem się co najwyżej baronem i to z tych gorszych.
W roli księcia Filipa Michał Czaderna. Kto tworzy twój dwór?
Myślę, że pokazujemy takie mm, zepsute środowisko ludzi, którzy naprawdę mają wszystko, mogą mieć wszystko i w tym posiadaniu wszystkiego właśnie odnajdują, no tutaj nie ma co ukrywać, Iwonę, właściwie ona się pojawia, która niszczy im to wszystko, która zaczyna im burzyć ten domek z papieru i to wszystko się po prostu sypie na ich oczach.
Na ile współczesna jest ta realizacja?
Oj, myślę, że bardziej chyba niż się spodziewaliśmy, jak się za to zabieraliśmy. Zdecydowanie okazuje się, że Gombrowicz tworzył bardzo uniwersalnie. Nasz spektakl, powiedziałbym, że dzieje się w dzisiejszych czasach, może ciutkę w przyszłości.
Staraliśmy się pokazać, jak bardzo działają social media, jak bardzo działa kamera, jak potrafimy po prostu zniszczyć na dobrą sprawę drugiego człowieka właśnie.
Filipie, trzeba zawsze wzwyż, a nigdy w dół.
Więc jest to bardzo współczesne i myślę, że na pewno dotrzemy do dużej grupy odbiorców. Mam nadzieję w szczególności do młodzieży, która też zobaczy, jak po prostu bardzo łatwo czasami zatracić się w tym właśnie świecie, jak wyglądamy zewnętrznie, co ze sobą robimy, jak, jak bardzo ważne jest nasze ciało, ubiór, moda. Wszystko, tylko nie to, co najważniejsze, czyli środek.
Nie radziłbym jej nie kochać.
Boże, oświeć, Boże, prowadź!
W Teatrze Miejskim w Gliwicach podglądamy próby do weekendowej premiery pod okiem reżyserskim starego, nowego dyrektora Grzegorza Krawczyka. Przy okazji gratulacje z okazji wygranego konkursu.
Bardzo dziękuję.
Dlaczego Bóg mordu?
Robimy to dla publiczności przede wszystkim, ponieważ to jest znakomity tekst, który się świetnie sprawdził na każdych scenach właściwie na świecie.
Mhm.
Był grany na każdym kontynencie. I myślę, że to jest połączenie takiej bardzo fajnej tradycji molierowskiej komedii z czymś, co jest współczesne.
Straszni są ci producenci leków.
To przede wszystkim jest taka prawda o, o nas, o ludziach. Jak bardzo nie potrafimy się porozumieć, jak bardzo skrywamy niektóre emocje, jak bardzo nie potrafimy wyjść czasami poza swoje własne ograniczenia i jakby otworzyć się na inne racje. I myślę, że to w, teraz mamy z tym do czynienia w każdej debacie politycznej, gdzie głównie się kłócimy, a nie porozumiewamy. I myślę, że to jest bardzo aktualne.
Co, jaki to jest zwykły zawód? Sprzedaje garnki, już mówiłem. I klamki do drzwi. Proszę pana, i spłuczki klozetowe.
Dwie pary małżeńskie spotykają się, żeby przedyskutować sprawę konfliktu ich synów, tak?
Mhm.
Więc sytuacja jest niewinna, ale rozwija się po prostu lawinowo.
Nie wiem, czy niewinna, bo to jest już na starcie bardzo stresująca sytuacja, myślę. No jednak każdy zawsze chce bronić swojego dziecka, niezależnie na postępek, jaki, jaki wyczynił.
Mhm. Mhm.
E, no więc to na starcie jest już duży temat, który po prostu próbujemy załatwić. Nie czuję się dobrze.
Sztuka jest dosyć znana, nie tylko ze sceny, ale także z ekranów kin, za sprawą Romana Polańskiego i jego, no, nomen omen, rzezi. No bo to jest rzeź, to spotkanie dwóch małżeństw.
Mhm.
Wszystko, co tam się dzieje, dzieje się bardzo pod spodem na początku i później powolutku obserwujemy, jak z kolejnych bohaterów wypływają ich prawdziwe intencje, prawdziwe gdzieś cechy, e, temperament i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Proszę pani, jeżeli chcemy ukarać nasze dziecko, nasze dziecko, przed nikim nie musimy się tłumaczyć. Robimy to po swojemu.
Bóg mordu uznawany jest za najlepszą sztukę Jasminy Rezy. Na czym waszym zdaniem polega fenomen tego tekstu?
Że Jasmina Reza, myślę, że jest bardzo dobrą obserwatorką zachowań
Mm.
No.
ludzkich. Widzi w ludziach i zarówno wady, i zalety.
Mm. Tak, tak, tak. Potrafi mm, przekazać faktycznie obie strony, że mm, jak się to ogląda, no to można być po stronie jednej osoby w jednym momencie, a później na przykład mm, pomyśleć sobie, że jak ona może się tak zachowywać w ogóle i co to jest.
Mhm.
I każda osoba, każda postać w jej dramacie jakby ma rację.
Więc tak.
Jeżeli przyjrzeć się tylko każdej postaci osobno, no to można się identyfikować z, z każdym praktycznie bohaterem.
Mm. Nie ma, nie ma, nie ma tam szwarc charakteru, nie wiem, osoby, która po prostu jest zła gdzieś tam z głębi i koniec, tylko każdy ma swoje motywy i zachowuje się.
Tak, tak, tak. Mhm. Można jakby śledzić, pójść za każdym bohaterem, którego się jakby chce wybrać.
Mm.
To jest tekst bardzo oparty o emocjach. To, to jest nieprzeintelektualizowana literatura, tylko właśnie taka, która pruje gdzieś te nasze bebechy. I myślę, że to jest najważniejsze.
Wiesz dobrze, że ja zrobiłem ci ogromną przysługę, przychodząc tutaj.
Dziś odwiedzamy także artystów Teatru Tańca i Ruchu Rozbark w Bytomiu, który, którzy jak zwykle na sali prób ćwiczą, jak co dzień. Ale chcemy porozmawiać o Solo Duo, które przed nami w ten weekend. To ty byłaś inicjatorką powstania polskiej edycji tego festiwalu.
Tak, tak.
Dlaczego to było takie ważne?
W dwa tysiące piątym roku pojechałam pierwszy raz na międzynarodową edycję festiwalu i w dwa tysiące szóstym zdobyłam laury The Best Solo i The Best Duo, bo dwie prace pokazywałam.
Oj, to bardzo dawno temu, tak? No. Mhm.
I jeszcze później chyba zagrałam, no i zrozumiałam, że to jest bardzo fajna perspektywa dla naszego środowiska tańca współczesnego, zwłaszcza dla osób, które indywidualnie pracują, bo jakby forma festiwalu to są małe formy tańca solowego i duety. No i mam takie pozwolenie, żeby kontynuować tę piękną myśl edukacyjno-artystyczną, która właściwie rozwija też tę przestrzeń myśli choreograficznej.
Wy sami jako tancerze, jak patrzycie na tych młodych?
Jest to niebywałe, bo widzimy też, jak taniec się zmienia, widzimy też, od czego ludzie zaczynają być może swoją często drogę, ale widzimy też tych bardziej doświadczonych, którzy już trochę zjedli zęby na, na tańcu i, i ta mieszanka, te koktajle są bardzo gdzieś takie, myślę, pouczające.
Mhm.
Ja czuję w ogóle ogromną dumę i, i radość z tego, że młodzi ludzie jednak mają tą odwagę i chęć zebrać się z całej Polski i zawitać do nas w Teatrze Rozbark. I dzielić się jednak tam swoim, swoim spojrzeniem na, na taniec.
Jak będzie wyglądał ten festiwal? To będą dwa dni wypełnione tańcem.
Tak, dwa dni wypełnione tańcem. My publiczność zapraszamy w piątek o godzinie dziewiętnastej, w sobotę o godzinie osiemnastej. Też mamy taką propozycję, że będą, będzie dżem taneczny prowadzony przez Julię Lewandowską, także już w ramach takich integracyjnych, integracyjnych działań.
Mhm.
Także publiczność absolutnie zapraszamy, żeby też doświadczyła tego myślenia artystycznego.
Solo duo w piątek i w sobotę, a już w niedzielę finały dwóch rezydencji artystycznych. Pracowałaś z uczniami jednej ze szkół w Bytomiu.
Tak, pracowałam z trzynastką e, wspaniałą <laughs> z drugiego liceum e, imienia Żeromskiego w Bytomiu. Pomysł na moją artystyczną rezydencję to Teatr Zmysłów, czyli projekt, e, który będzie poprzez wszystkie nasze zmysły próbował dotrzeć do odpowiedzi na pytanie, czym jest teatr. I moi młodzi artyści będą oprowadzać widzów i gdzieś pró- będą próbowali też odpowiedzieć na pytanie, czy jesteśmy w stanie dotknąć tego teatru za pomocą zmysłów.
Nad swoim projektem pracuje też Julia Stalica. Ty wybrałaś uczniów Szkoły Muzycznej w Bytomiu jako uczestników swojego projektu.
Yy, tak. Główny temat, y, założenie to było harmonia w ruchu, balans między pracą a odpoczynkiem y, w pracy artystów, tutaj ze szczególnym uwzględnieniem muzyków. Y, więc poprzez trzydniowe warsztaty z uczniami szkoły starałam się pokazać, jak ruch, y, oddech, taniec y, mogą pozytywnie wpływać na kreatywność, ergonomię pracy artysty i z tych uczniów, którzy wzięli udział w warsztatach, wyłoniło się siedem osób, które chciały wziąć udział w projekcie dalej i będą występować na deskach sceny Teatru Rozbark.
Ten pokaz już w niedzielę. Jak on będzie wyglądał? Słyszałam, że będzie komediowo.
Yy, tak, będzie z humorem. Myślę, że będzie to nie lada zaskoczenie i warto się wybrać.
A w Teatrze Rozrywki w Chorzowie dziś nietypowo podglądamy sesję zdjęciową do premiery Serca z czekolady. Chociaż do tej premiery jeszcze ponad miesiąc, to czas już zadbać o materiały reklamowe, o promocję.
Tak, tak, dokładnie. Premierę mamy dwudziestego czerwca, na którą serdecznie już Państwa teraz zapraszam. Zaczęliśmy właśnie y, pracę nad promocją spektaklu.
Mhm.
Szykujemy programy dla najmłodszych. Myślę, że wszyscy będą zachwyceni nimi, przynajmniej mam taką nadzieję.
Mamy dziś taką niepowtarzalną i bardzo rzadką na tyle tygodni przed premierą okazję zobaczyć te postaci w pełnej charakteryzacji i w kostiumach, które zaprojektowałaś.
Tak jest.
No i jak się to sprawdza?
Myślę, że bardzo fajnie, bo ta sytuacja, kiedy zaczęliśmy dużo miesięcy przed premierą, rzeczywiście dała nam przestrzeń, żeby sobie na spokojnie rozrysować te postaci, zastanowić się nad nimi.
Mhm. Mhm.
Inspiracjami były przede wszystkim zabawki, ale też moje rysunki z dzieciństwa, moje i mojego brata, które nasi rodzice trzymają gdzieś tam w szufladach, więc ja je rzeczywiście wyciągnęłam, poskanowałam, poanalizowałam, jak też dzieci widzą świat, jak go przedstawiają.
Mhm. Jak to jest reżyserować sesję zdjęciową?
To jest w ogóle niesamowita sprawa, bo wiadomo, często się spotykamy z takimi sesjami zdjęciowymi, podczas których my sami, przynajmniej ja biorę udział, a teraz mam okazję z drugiej strony trochę poprowadzić tą sesję, co jest w ogóle niesamowitym, takim wielkim przedsięwzięciem dla mnie, ponieważ pierwszy raz ustawiam swoich kolegów, bardzo zdolnych aktorów, świetnych.
Mhm. Mhm.
I obrażona totalnie.
Chodzi o to, żeby w tym jednym kadrze uchwycić cały charakter postaci.
Tak, żeby w jednym kadrze uchwycić cały charakter postaci, żeby nakreślić widzowi mniej więcej, czego może się spodziewać i, i żeby mógł sobie sprawdzić w czasie spektaklu, czy rzeczywiście udało nam się oddać taki realistyczny, prawdziwy obraz postaci.
A z paluszkiem, że dociekliwie?
To jest baśń, ale pojawia się tu też tutaj element telewizyjny. Takie moje alter ego tutaj, prawda?
Tak, tak.
<laughs> Kim jest ta twoja bohaterka?
E, moja bohaterka jest dziennikarką, e, zaaferowaną e, wszystkimi, wszystkimi dziwnymi rzeczami, które dzieją się w, wokoło.
Mhm.
Zejście z tego. Coś w parze? Co, co chcesz? Blisko, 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 bo tak tło jest, wiesz,
Jest to bajka pełna humoru, ciepła, yy, dla najmłodszego widza, aczkolwiek myślę, że ci starsi też znajdą coś, coś dla siebie w tej bajce.
Pełen zachwyt, Bartek.
Zanim premiera Serca z czekolady, czas się pożegnać z musicalem Pinokio. Łezka się wokół kręci.
Tak, tak, niestety. To, co dobre, szybko się kończy i przygoda właśnie z Pinokiem dobiega końca.
Dla ciebie to rola szczególna.
Faktycznie szczególna, ponieważ to jest taka pierwsza główna rola w moim życiu. Cała charakteryzacja i cała otoczka wokół spektaklu powodowała, że ja na tego Pinokia za dużo nie musiałem pracować, ja po prostu nim byłem. Ale dzięki jeszcze Magdzie Piekorz, która to super poprowadziła, no to mieliśmy taki efekt, jaki mieliśmy.
To kiedy po raz ostatni będziesz się wcielał w tę postać?
Ostatni raz w roli Pinokia można mnie zobaczyć pod koniec maja i początek czerwca, więc chyba pierwszego czerwca kończymy zielonym spektaklem.
Mhm, czyli takim, gdzie wszystko się może zdarzyć?
Wszystko się może zdarzyć, trochę się tego boję, ponieważ jestem non-stop na scenie, więc koledzy mogą mi robić psikusy, ja trochę na to nie mam przestrzeni, ale może jeszcze coś do pierwszego czerwca wymyślę. <laughs>
Przyjacielu, nic się nie bój, nie ma czego, uwierz mi.
I to już wszystko na dziś. O kolejnych premierach i wydarzeniach maja opowiem za tydzień o tej samej porze. Do zobaczenia!